Stare wiejskie chałupy, wynajmowane pomieszczenia w prywatnych domach. W takich warunkach kształcili się uczniowie, którzy 100 lat temu zawitali do pierwszej szkoły elementarnej w obwodzie Stare Zawady. Dziś publiczna szkoła podstawowa imienia Batalionów Chłopskich w Starych Zawadach to nowoczesna placówka dla uczniów ze Starych i Nowych Zawad, Janek, Romanowa, Urbanowa, Bierwieckiej Woli i Płaskowa. 28 września szkoła obchodziła stulecie swojego istnienia. Z tej okazji nauczyciele i inni pracownicy szkoły, rodzice oraz uczniowie zorganizowali wyjątkową uroczystość.
Nasza szkoła dzisiaj świętuje historyczne urodziny. Jest to dla nas ogromne wyróżnienie i zaszczyt, zarówno dla mnie, jak i dla dyrektora, ale dla całej społeczności szkolnej i lokalnej. Przy tej okazji wyjątkowo dla Państwa powiem, że jest to też dla mnie taki prywatny jubileusz, ponieważ ja również teraz obchodzę 20-lecie pracy w szkole, w tej szkole w Zawadach.
Uczniowie przedstawili historię szkoły. Nie zabrakło w niej wydarzeń tragicznych, takich jak śmierć nauczycieli zamordowanych w obozie koncentracyjnym w Auschwitz oraz wydarzeń radosnych, takich jak otwarcie kolorowego boiska ufundowanego przez fabrykę farb i lakierów Śnieżka S.A.
Dzisiejszy dzień przypomina, że w szkole najważniejszy zawsze jest uczeń. Duszą szkoły jest nauczyciel, wsparciem rodzice, a dumą absolwenci. Szanowni Państwo, jestem przekonana,
Na uroczystość stulecia szkoły przybyli licznie zaproszeni goście, w tym parlamentarzyści.
Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Myślę, na jedną z najważniejszych uroczystości, jaka odbywa się w Starych Zawadach w tym roku. Bo przecież jubileusz stulecia szkoły to jedno z najważniejszych wydarzeń tutaj w lokalnej społeczności.
W życiu można odziedziczyć fortunę, można odziedziczyć dobre zdrowie, można wiele rzeczy kupić. Ale jednej rzeczy nie można kupić i nie można odziedziczyć: wiedzy i doświadczenia. Wiedzę możemy zdobyć tylko w szkole przy pomocy nauczycieli, którzy ją posiedli i którzy przy pomocy swojego doświadczenia potrafią nam ją przekazać.
Kultywujecie Państwo pamięć o żołnierzach batalionów chłopskich. Tak się składa, że wczoraj obchodziliśmy święto Powstania Polskiego Państwa Podziemnego, swoistego fenomenu na mapie Europy i na mapie świata. Bo żaden inny kraj okupowany nie stworzył struktur, istniejących struktur w czasie okupacji swoich struktur państwowości. Takim było państwo podziemne. Żaden też inny kraj nie miał tak wielkiej armii jak Armia Krajowa Ale żaden też inny okupowany kraj nie miał armii chłopskiej. Polskich chłopów, rolników, którzy sięgnęli po broń po to, żeby bronić ojczyzny. Nie możemy o tym zapominać i wielkie podziękowania, że Państwo to kontynuujecie.
Słowa uznania za dotychczasową pracę szkoły i życzenia powodzenia na dalsze lata składali także przedstawiciele władz naszej gminy.
Dzisiejsze to wystąpienie i dzieci, i przygotowanie ich przez grono pedagogiczne, przez panią dyrektor pokazało wielki prestiż tej szkoły, wielki poziom. Zawady zawsze tak konkurowały troszkę z moją Jedlanką. Prawda, pani dyrektor, ja pamiętam czasem, my tak braliśmy też z was przykład z tych zajęć sportowych, z tych osiągnięć. Myślę, że to, co dzisiaj pokazały dzieci nasze, bo ja mówię nasze, bo są dzieciakami z naszej gminy, to jest ogromna, pani dyrektor, promocja nie tylko szkoły, to jest promocja całej, całej gminy.
Nie zabrakło elementów humorystycznych.
Obecny dyrektor rozpoczął, emeryt zakończy. Przygotowałam sobie ściągawkę, ponieważ do szkoły już człowiek nie chodzi, więc z pamięcią może być różnie.
A że z natury jestem niesamowitym gadułą, więc przegadałbym Państwa na pewno, więc sobie tak pomyślałem. Dyrektorze, tylu dyrektorów, nic już lepiej nie mów. Tylko złóż gratulacje. Więc jeszcze raz uścisnę dłoń pani dyrektor, całemu gronu i pani dyrektor. Życzę wszystkiego, wszystkiego naj, naj, najlepszego.
Zaproszeni goście otrzymali pamiątkowe upominki. Na uroczystości obecni byli zarówno dawni włodarze gminy Jedlińsk, jak i dawni dyrektorzy szkoły w Zawadach Starych, którzy wspominali czasy swojej pracy.
Że nigdy się nie spodziewałam, że trafię tu, bo ja, taka jest prawda, pochodzę z Podhala, więc daleko. No największym sukcesem moim, jakim było, to rozbudowa tej szkoły, ale to była straszna rozbudowa, bo to nie firma budowała, tylko grupa interwencyjna, więc pracownicy różni. Ale dawaliśmy sobie radę, pomagali mi rodzice, na przykład winkle murarze wyprowadzali, więc były te ściany jako tako równe. Także to było taką największym moim osiągnięciem, ponieważ no bardzo, ale to bardzo się poprawiły warunki dzieci i nauki, no i samej pracy.
W tej chwili nasza szkoła, mogę odpowiedzieć z całą odpowiedzialnością, że jest naprawdę nowoczesną placówką, wyposażoną bardzo dobrze. Mamy i tablice interaktywne, nowoczesną salę komputerową, piękne wszystkie sale lekcyjne.
Podczas uroczystości gościnnie wystąpił ochotniczy chór pedagogiczny Festa Allegra.
Oprawę artystyczną zapewnili uczniowie szkoły pracujący pod kierunkiem nauczycieli.